Siema. Dzisiaj jest taka akcja, że nagrywamy następny domek z Dawidem z Urbex Masa i też się zapowiada ciekawie. Także zapraszam do oglądania. Tutaj na wejściu jest właśnie taki mebelek sobie, jak widać. Szafa z odzieżą. Przeciąg hula. Na oknie trochę lodówa. Ale patrzcie teraz, co będzie w tym pokoju.
Zdjęcia, nie? Więc mam to pokazywać. A tu następny święty obraz.
Zdjęć nie będę właśnie też pokazywał.
Figurki magii Jezusa.
Mamy datę. Nie będzie widać, nie wyklaruje się. dwa tysiące dziewiętnasty.
Jeszcze jakieś
Portfele. Zobaczcie, jaka, jaka maszyna konkretna.
Już zgaszę światło.
Różne pozostałości, papiery. Ale maszyna jest petarda. Tutaj mamy mebelek, zdjęcia nie będę pokazywał.
Jeszcze rzeczy jest. No chyba też pójdzie do zburzenia, chyba nie? Będą trasę robić.
Tu przy trasie, no.
No przy trasie tu jest pójście. Kalendarz Gazeta Pomorska, kalendarz z dwa tysiące dziewiętnastego roku, słuchaj.
Gazeta tak, dwa dziewiętnaście.
Ale patrz, jeszcze najlepsze jest to, że zegarek chodzi.
Mhm.
Tutaj już tak, wiesz, nie wiesz co cyka, ale, ale jeszcze chodzi.
Porcelana.
Proszę cię, to jest tutaj.
Także tak to wygląda.
dwa tysiące siedemnasty rok.
To jest koza. Jakaś dziwna energia jest tutaj. Jan Paweł. Kolejny dom i kolejny obraz. Zobaczcie wskazówkę.
Ponownie Jan Paweł. A tutaj zapleśniałe obrazy jakieś. Tutaj jeszcze zauważyłem piękny obraz. Pod twoją obronę. Uciekamy się. Święta. Kolejna Maryja. Krzyżyk. Patrzcie, Beskid. Radio Beskid. No i w szafie chociaż nie będziemy grzebać, bo raz, że rękawiczek nie ma, a dwa jakoś dziwnie jest. Nie czujesz się jakoś dziwnie tu? No ja też się tak jakoś trochę dziwnie czuję ciągle. O, popielniczka. Papierośniczki, czyli wiadomo, domownicy palili. I taka kuchnia. Wiaderko, czajniczek. Tutaj zapewne sól albo pieprz. Sól. Jeszcze dużo soli. No i tutaj taki pawlaczek na weka. Kalendarz dwa tysiące siedemnasty. Dzień dobry.
Czyli pokazane. A, tutaj jeszcze taki fajny piecyk. Zdjęcia będą dołączone z tego obiektu, także będzie wszystko jeszcze na spokój tak na zdjęciach przedstawione, ale cała już, całe mieszkanko zwiedzone. Jeszcze taki obraz. Także no co, kończymy z tego miejsca. Także jeszcze raz gorąco zapraszam tutaj do kolegi na kanał Urbex Masa. Na razie.
Na razie, cześć. Czekaj chwilkę.
Jeszcze.